Cześć, mam na imię Kasia. Projekt Zostań Reporterem z ODL-em to była prawdziwa dziennikarska przygoda. Połączyliśmy naukę, kreatywność i dobrą zabawę, żeby pokazać, że każdy może zostać reporterem. Wystarczy ciekawość świata i odrobina odwagi.
W czasie naszych spotkań uczestnicy poznali kulisy pracy dziennikarskiej. Uczyli się, jak przygotowywać wywiad, nagranie czy reportaż.
Jednym z ciekawszych doświadczeń była sonda uliczna, podczas której młodzi reporterzy ruszyli w teren, by zapytać mieszkańców o ich zdanie i sprawdzić, jak to jest stanąć po drugiej stronie mikrofonu.
Finałem projektu było wyjątkowe wydarzenie, na którym uczestnicy zaprezentowali efekty swojej pracy. Gościem specjalnym był Przemek Kossakowski. Dzięki projektowi powstały nie tylko świetne reportaże i nagrania, ale też nowe przyjaźnie, pewność siebie i poczucie, że głos młodych ludzi ma znaczenie.
Bardzo się cieszę, że wzięłam udział w projekcie Zostań Reporterem z ODL-em.
Podczas tych zajęć nauczyłem się obsługiwać kamery.
Bardzo mi się podobało, jak byłem dźwiękowcem.
Byłam reporterką z moimi przyjaciółkami.
Było bardzo ciekawie i bardzo bym chciała, żeby jakieś tam jeszcze zajęcia były.
Podczas tego projektu nagrywałem główną kamerą.
Ja zadawałam pytania ludziom.
Cieszę się, że byłam przy kamerze, zawsze bardzo jakoś lubiłam nagrywać.
Było mega fajnie, poznałam wiele nowych, fajnych osób.
Chciałabym, żeby takich projektów było o wiele, wiele więcej.